Cześć! Kilka słów w temacie zgnilizny twardzikowej, bo są regiony, gdzie oczywiście znowu zbiera żniwo, a mianowicie brak plonu. Kilka takich tipów, które byście wzięli pod uwagę przy planowaniu zabiegów fungicydowych. Kwestia zgnilizny twardzikowej, tutaj widzimy rośliny porażone jak łodyga, takie strzępy są takie włoski białe. Po tym poznać możecie, że to prawdopodobnie jest zgnilizna twardzikowa i te czarne granulki, można powiedzieć, przyczyniają się do następnego źródła infekcji. Dlatego zobaczcie, w przypadku koszenia w żniwa rozsiewacie te sklerocja w glebie, ten bank tych zarodników się zwiększa z roku na rok, jak przychodzi rzepak. I teraz zwracam uwagę, nawet jeśli zastosujecie kilkakrotnie fungicyd w okresie kwitnienia, około kwitnieniowym okresie, to i tak czasem widzimy pola, gdzie tej zgnilizny twardzikowej jest bardzo dużo. Zwracam uwagę, jeśli chodzi o skuteczne zabiegi, muszą być wykonane na rośliny, które są zdrowe, a tak naprawdę zdrowe rośliny mogą tylko i wyłącznie rosnąć na glebach, gdzie tych zarodników jest bardzo mało, a ograniczać te zarodniki można w glebie tylko i wyłącznie za sprawą naturalnych wrogów, jakimi są mikroorganizmy. Także to jest jedno z rozwiązań, które naprawdę żeby ograniczać patogeny, nie tylko zgniliznę twardzikową, ale inne, które tak naprawdę źródłem infekcji i problemem jest gleba. Można, a nawet trzeba ograniczać przy wykorzystaniu produktów opartych o mikrobiologię. O produktach dzisiaj nie będę mówił, ale zwracam uwagę, że jest to jedno z rozwiązań, żeby podnieść skuteczność produktów chemicznych i tworzyć rozwiązania hybrydowe. Cześć!